Nie, dobrze, dobrze jest. Na razie super, na razie idzie. Witam niezwykle serdecznie na uroczystym koncercie z okazji Światowego Dnia Wołowiny imienia Creutzfeldta Jakoba. Witam. Raz, raz, raz. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, ponieważ koncert jest jak najbardziej artystyczny, więc dla, prawda, rozluźnienia atmosfery będę się starał Państwa wprowadzić w ekstatyczny nastrój i powiem żart w formie niekonwencjonalnej zgadywanki słownej. Zadam pytanie, a później niekonwencjonalną odpowiedzią będę się starał wprowadzić Państwa w ekstazę. Pytanie brzmi, co ma wspólnego koń z maską? Odpowiedź brzmi Pegas. Raz, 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 nie wiem, czy słychać mnie dobrze, więc powtórzę. Pytanie brzmi, co ma wspólnego koń z maską? Pegas. No, pożartowaliśmy. A zatem... Nie, dobrze jest, dobrze jest, dobrze. Nie widzę przeszkód, abyśmy przeszli do pierwszej merytorycznej części naszego uroczystego koncertu. W pierwszej merytorycznej części naszego koncertu wystąpię ja i zaprezentuję fragment drapieżnego show Protest Song. Tekst mój, muzyka moja, więc rewelacji nie będzie. Ale jak jesteśmy już, są imieniny Artura, no to trzeba przecierpieć, prawda? Wiele więcej bym się po tej imprezie nie spodziewał. Zatem umówmy się, że zrobię pół kroku do tyłu, pół kroku do przodu, później w konwencjonalnym ukłonie głowy pochylę ją do przodu. Państwo powitacie mnie burzą braw i jadę.
Ale czad. Dobra, tylko jeszcze wejdę. Protest song nazywa się Zło. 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 Wrzucam bakterie wąglika do kanalizacyjnych studzienek, żeby zatruła was woda z waszych kuchni i łazienek. Nie mam marzeń ładnych, aspiracji żadnych. Gwałcę i morduję, walę z bani kradnę. Zło. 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 Siedzę wygodnie w tramwaju, gdy obok stoi kobieta starsza. Bo wychodzę z założenia, że im starsza, to bardziej wytrzymalsza. Z kobietami w ciąży żarty bardziej frontalne. Miejsca też nie ustąpię, a jeszcze w bęben se walnę. Zło. Zło. Motherfucker! Zło. Zło. Za dzień stracony uważam, jak nikt nikomu nie poderżnie szyi. Choroby, tragedie, rozpacze, katastrofy lotnicze, wypadki samochodowe, wojna w Iraku, sprawa Rywina, to jest to, czym żyję. To wszystko przydaje mi się w pracy, zapytacie czemu? A bo jestem zatrudniony jako reporter TVN-u. Zło.